Dobry wieczór w kolejnym odcinku programu Trudne pytania, trudne odpowiedzi. Dzisiejszym pytaniem będzie, czy zawsze musimy mieć rację? Zastanówmy się, dlaczego w ogóle mamy potrzebę posiadania racji. Dla wielu ludzi jest to głęboko zakorzeniona potrzeba psychologiczna, wynikająca z chęci poczucia kontroli nad rzeczywistością, potwierdzania własnej wartości i uzyskania aprobaty otoczenia. Kiedy mamy rację, czujemy się silni, pewni siebie, a nasze ego zostaje wzmocnione. Bycie w racji często utożsamiamy z inteligencją, mądrością, a czasami nawet moralnością. To przekonanie sprawia, że bronimy swoich opinii i przekonań, nawet jeśli istnieją dowody na to, że możemy się mylić. Więc dlaczego tak bardzo chcemy mieć rację? Po pierwsze, wynika to z naszego wychowania i środowiska, w którym żyjemy. Od najmłodszych lat jesteśmy oceniani, chwaleni lub karceni za to, czy odpowiadamy zgodnie z oczekiwaniami. Szkoła, praca, a nawet relacje rodzinne budują w nas przekonanie, że posiadanie racji to wyznacznik sukcesu. Bycie w błędzie może być odbierane jako oznaka słabości, niekompetencji lub porażki. Po drugie, nasze mózgi są zaprogramowane do poszukiwania potwierdzenia swoich przekonań. To tak zwany efekt potwierdzenia. Zamiast otwarcie analizować fakty, często szukamy informacji, które utwierdzają nas w przekonaniu, że mamy rację. Dlatego trudno jest zmienić zdanie, nawet jeśli nowe dane podważają nasze wcześniejsze przekonania. Wreszcie potrzeba posiadania racji ma też swoje korzenie w naszej biologii. W sytuacjach konfliktowych odczuwamy stres, a nasz organizm reaguje walką lub ucieczką. Bronienie swojej racji może być postrzegane jako forma walki. Próbujemy wygrać w sporze, aby poczuć się bezpiecznie i pewnie.
Jakie są konsekwencje potrzeby posiadania racji? Nieustanna potrzeba posiadania racji może prowadzić do szeregu negatywnych konsekwencji. Po pierwsze, niszczy relacje międzyludzkie. Jeśli w każdej rozmowie staramy się udowodnić, że tylko my mamy rację, druga strona może poczuć się zlekceważona, nieszanowana lub nawet zaatakowana. W efekcie zamiast budować zaufanie, tworzymy dystans i konflikty. Po drugie, taka postawa ogranicza nasz rozwój. Kiedy trwamy przy swoich przekonaniach, ignorując inne punkty widzenia, zamykamy się na możliwość nauki i poszerzania horyzontów. To paradoksalne, ale czasami trzymanie się swojej racji może prowadzić do błędów i porażek, bo nie uwzględniamy ważnych informacji czy perspektyw. Po trzecie, życie w ciągłym przekonaniu, że musimy mieć rację, generuje ogromny stres. Utrzymanie wizerunku osoby zawsze kompetentnej i nieomylnej jest wyczerpujące, a każdy moment, w którym ktoś nas podważa, staje się źródłem frustracji i lęku. Jakie jest rozwiązanie? Jak wyjść z potrzeby posiadania racji? Pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie, że posiadanie racji nie zawsze jest najważniejsze. W wielu sytuacjach o wiele cenniejsza jest otwartość, umiejętność słuchania i gotowość do nauki. Warto zadać sobie pytanie, czy chcę wygrać spór, czy zrozumieć drugą osobę. Taka zmiana perspektywy pomaga spojrzeć na rozmowę jako na wymianę doświadczeń, a nie bitwę o dominację. Kolejnym krokiem jest rozwijanie umiejętności przyznawania się do błędu. Przyznanie się do tego, że mogliśmy się mylić, nie jest oznaką słabości. Wręcz przeciwnie, świadczy o naszej dojrzałości i pewności siebie. Możemy powiedzieć: masz rację, nie pomyślałem o tym w ten sposób lub dziękuję, że zwróciłeś mi na to uwagę. Takie słowa nie tylko budują zaufanie, ale także pokazują, że cenimy zdanie innych. Ważnym elementem jest również praktykowanie empatii.
Zamiast koncentrować się na udowadnianiu swojej racji, spróbujmy zrozumieć, dlaczego druga osoba ma inne zdanie. Jakie doświadczenia, wartości czy emocje kierują jej perspektywą. Empatyczne podejście pozwala znaleźć wspólny język i budować mosty zamiast murów. Nie można zapomnieć o pracy nad własnym ego. Medytacja, refleksja czy rozmowy z zaufanymi osobami mogą pomóc nam zobaczyć, że nasze przekonania nie definiują naszej wartości jako ludzi. To, że czasami się mylimy, jest naturalną częścią życia i nauki. Wreszcie warto praktykować tak zwaną postawę ciekawości zamiast pewności. Zamiast twierdzić, wiem, że tak jest, spróbujmy powiedzieć, zastanawiam się, czy to rzeczywiście prawda. Taka otwartość nie tylko redukuje napięcia w rozmowach, ale także pozwala nam samym rozwijać się i odkrywać nowe możliwości. Podsumowując, czy zawsze musimy mieć rację? Odpowiedź brzmi nie. Nasze życie, relacje i rozwój nie zależą od tego, czy wygrywamy każdą dyskusję, lecz od tego, czy potrafimy być otwarci, pokorni i gotowi do nauki. W świecie pełnym różnorodnych perspektyw warto zrozumieć, że racja nie zawsze jest jednoznaczna. Czasami prawda leży pośrodku, a czasami każda ze stron ma swój fragment układanki. Prawdziwą siłą jest nie upór, lecz zdolność do dialogu, zrozumienia i akceptacji własnych ograniczeń. To one otwierają drogę do głębszych relacji i bardziej harmonijnego życia. Bardzo dziękuję, że wysłuchaliście ten odcinek programu Trudne Pytania, Trudne Odpowiedzi. Polubcie, subskrybujcie naszą telewizję Iskra Życia T V. Dziękuję za komentarze, piszcie je nadal z kolejnymi propozycjami odcinków. I zapraszam jak zwykle jutro o tej samej porze na kolejny odcinek. A dzisiaj bardzo Państwu dziękuję, że byliście i życzę spokojnej nocy. Mówiła Ewelina Ebenberger. Pozdrawiam Was.